StanyZjednoczone to jedno z największych i najpotężniejszych państw świata. Ich całkowita powierzchnia wynosi około 10 milionów kilometrów kwadratowych, co czyni je trzecim co do wielkości krajem, po Rosji i Kanadzie. USA zamieszkuje obecnie niemal 342 miliony ludzi. Pod tym względem ustępują jedynie Indiom i Chinom. Amerykanie wciąż posiadają największą gospodarkę na świecie, a w ubiegłym roku ich produkt krajowy brutto przekroczył 29 bilionów dolarów. Żadne inne państwo nie przeznacza również tak ogromnych środków na zbrojenia. Według danych NATO w 2024 roku StanyZjednoczone wydały na ten cel niemal 970 miliardów dolarów, co stanowiło więcej niż budżety wojskowe wszystkich pozostałych członków sojuszu razem wziętych. Dla porównania, ubiegłoroczne łączne wydatki NATO wyniosły 1,5 biliona dolarów. Pod względem liczebności sił zbrojnych StanyZjednoczone dysponują około 1 300 000 aktywnych żołnierzy. Większą armię posiadają jedynie Chiny i Indie. Amerykańskie siły zbrojne składają się z sześciu głównych rodzajów wojsk: wojsk lądowych, marynarki wojennej, sił powietrznych, korpusu piechoty morskiej, Straży Wybrzeża oraz utworzonych stosunkowo niedawno sił kosmicznych. Największą formacją są wojska lądowe, liczące niemal 450 tysięcy żołnierzy, natomiast najmniejszą siły kosmiczne, których liczebność nie przekracza 9 tysięcy osób. Choć od lat 70. służba wojskowa w USA nie jest obowiązkowa, to każdego roku do armii wstępują dziesiątki tysięcy nowych rekrutów. Dodatkowo kraj dysponuje silnymi rezerwami, w których obecnie znajduje się blisko 800 tysięcy żołnierzy. Amerykańscy żołnierze uchodzą za jednych z najlepiej wyszkolonych na świecie. Przechodzą intensywne szkolenie podstawowe, a następnie specjalistyczne, dostosowane do ich roli w siłach zbrojnych. Elitarne jednostki, takie jak Navy SEALs czy Army Rangers, muszą przejść wyjątkowo wymagające programy selekcji. Amerykańska armia kładzie duży nacisk na nowoczesne technologie oraz regularny udział w realnych operacjach bojowych, co znacząco podnosi poziom doświadczenia jej żołnierzy. Wojskowi zdobywają praktykę w konfliktach zbrojnych, takich jak Desert Storm, Enduring Freedom czy walka z państwem islamskim, a także uczestniczą w międzynarodowych ćwiczeniach, takich jak Defender Europe i Red Flag. Lądowe uzbrojenie sił zbrojnych USA obejmuje przede wszystkim ponad 4600 czołgów, niemal 1650 niszczycieli czołgów oraz około 7000 bojowych wozów piechoty. Armia dysponuje także blisko 17 tysiącami transporterów opancerzonych, ponad 75 tysiącami opancerzonych pojazdów wielozadaniowych oraz prawie 35 tysiącami pojazdów logistycznych i wsparcia. Wśród wyposażenia znajduje się również około 1,5 tysiąca jednostek artylerii samobieżnej i ponad 1200 rakietowej. Do obrony przeciwlotniczej wykorzystywanych jest ponad 1300 systemów rakietowych oraz blisko 2000 dział samobieżnych.
Siły lądowe Stanów Zjednoczonych przechodzą intensywną modernizację, aby lepiej dostosować się do wymagań współczesnego pola walki. Koncepcje z czasów zimnej wojny ustąpiły miejsca bardziej mobilnym i elastycznym siłom zbrojnym. Trzon wojsk lądowych wciąż stanowi czołg podstawowy M1 Abrams, wspierany przez sprawdzony bojowy wóz piechoty M2 Bradley. Wozy opancerzone Stryker zyskały na znaczeniu dzięki swojej wszechstronności i zdolności do pełnienia różnorodnych ról na polu walki. Coraz większy nacisk kładzie się także na pojazdy kołowe, których konstrukcja opiera się na doświadczeniach wyniesionych z walk miejskich w Afganistanie i Iraku. Kluczowym elementem amerykańskiej strategii jest operacja wielodomenowa, łącząca działania na lądzie, morzu, w powietrzu, kosmosie i cyberprzestrzeni. Siły lądowe kładą duży nacisk na integrację nowoczesnych systemów uzbrojenia, wojnę elektroniczną oraz logistykę. W przypadku konfliktu ofensywa rozpoczęłaby się od zmasowanych ataków cybernetycznych i rakietowych, a następnie przeszłaby w manewrowe działania wojsk lądowych, mające na celu przejęcie inicjatywy i zmuszenie przeciwnika do kapitulacji na warunkach korzystnych dla USA i ich sojuszników. Amerykańska armia ma na wyposażeniu prawie 3,5 tysiąca samolotów bojowych, więcej niż 1,5 tysiąca transportowych, blisko 2700 szkoleniowych oraz około 650 specjalnego przeznaczenia. Posiada także ponad 100 samolotów wczesnego ostrzegania i kontroli, blisko 140 bombowców strategicznych, ponad 600 powietrznych tankowców oraz 70 aerostatów rozpoznawczych. Wśród śmigłowców znajduje się około 900 maszyn szturmowych oraz ponad 4,5 tysiąca śmigłowców wielozadaniowych. Siły powietrzne Stanów Zjednoczonych nie mają sobie równych, dysponując najnowocześniejszą i największą flotą maszyn na świecie. Modernizacja sprawiła, że wybrane jednostki z okresu zimnej wojny pozostają wciąż gotowe do użycia na współczesnym polu walki. Jednocześnie Waszyngton inwestuje w platformy nowej generacji, takie jak myśliwce F-35. Siły powietrzne USA to jedna z nielicznych formacji, które utrzymują dedykowaną flotę bombowców zdolnych do przeprowadzania zarówno ataków konwencjonalnych, jak i nuklearnych. Amerykanie operują również ogromną liczbą śmigłowców, koncentrując się na maszynach szturmowych Apache oraz wielozadaniowych Black Hawk. MarynarkaWojenna Stanów Zjednoczonych dysponuje 11 lotniskowcami, 9 śmigłowcowcami, 22 krążownikami, około 80 niszczycielami, blisko 70 okrętami podwodnymi, 26 okrętami walki przybrzeżnej, ponad 220 okrętami desantowymi, 8 okrętami walki przeciwminowej oraz około 210 jednostkami logistycznymi i wsparcia. Flota lotniskowców US Navy znacznie przewyższa możliwości regionalnych rywali. Jej trzon stanowi 10 nuklearnych lotniskowców klasy Nimitz, których konstrukcja bazuje na technologiach z czasów zimnej wojny. W związku z tym amerykańska marynarka intensywnie inwestuje w nowoczesną klasę Gerald Ford, mającą zwiększyć jej możliwości operacyjne. Obecnie w służbie znajduje się jedna taka jednostka. Flotę uzupełniają okręty desantowe z pokładami przystosowanymi głównie do operacji śmigłowcowych, ale także do obsługi samolotów pionowego startu.
Siły podwodne składają się wyłącznie z jednostek o napędzie atomowym, obejmujących zarówno starsze okręty z okresu zimnej wojny, jak i nowoczesne jednostki klasy Virginia, które stopniowo zastępują wycofywane okręty klasy Los Angeles. Krążowniki rakietowe uznawane za relikt zimnej wojny mają zostać zastąpione nowoczesnymi fregatami, których obecnie brakuje w zdominowanej przez niszczyciele flocie. Niszczyciele rakietowe klasy Zumwalt, pierwotnie planowane w liczbie 32 jednostek, okazały się rozczarowaniem. Ukończono jedynie 3, z czego dwie pozostają aktywne. Flotę uzupełniają jednostki do działań przeciwminowych i okręty pomocnicze, a także legendarny USS Constitution, najstarszy pływający okręt na świecie, zwodowany pod koniec XVIII wieku. StanyZjednoczone mają na wyposażeniu około 450 bojowych dronów bezzałogowych, 12,5 tysiąca amunicji krążącej oraz 15 tysięcy dronów rozpoznawczych. Ponadto dysponują 34 bezzałogowymi dronami transportowymi, 5 uzbrojonymi pojazdami lądowymi oraz 18 bezzałogowymi okrętami. Siły zbrojne Stanów Zjednoczonych posiadają jedną z największych na świecie flot dronów, wykorzystywanych zarówno do wywiadu, nadzoru i rozpoznania, jak i do ataków precyzyjnych. Systemy te obejmują szeroki zakres technologii, od przenośnych, ręcznie wystrzeliwanych jednostek napędzanych śmigłem, po zaawansowane konstrukcje odrzutowe startujące z pasów lotniskowych. Wśród najnowocześniejszych amerykańskich dronów bojowych znajduje się MQ-9 Reaper, szeroko wykorzystywany w misjach wywiadowczych oraz do przeprowadzania precyzyjnych uderzeń. Kolejnym kluczowym systemem jest RQ-4 Global Hawk, służący do strategicznego rozpoznania. Istotną rolę odgrywa również MQ-1 Grey Eagle, przeznaczony do operacji na poziomie taktycznym i operacyjnym. StanyZjednoczone dysponują jednym z najbardziej zaawansowanych i potężnych arsenałów nuklearnych na świecie, ustępując jedynie Rosji pod względem liczby głowic. Obecnie posiadają ponad 5000 ładunków jądrowych, co stanowi fundament ich strategii odstraszania. Siły nuklearne USA zapewniają zdolność do precyzyjnego uderzenia w każdy punkt globu, wzmacniając pozycję militarną i polityczną kraju. Potwierdza to także najnowszy ranking Global Firepower, który konsekwentnie klasyfikuje USA jako najsilniejsze mocarstwo militarne. Mimo technologicznej przewagi, obecna sytuacja w amerykańskim przemyśle zbrojeniowym ujawnia poważne wyzwania, zwłaszcza w zakresie produkcji amunicji. Jeszcze w 2023 roku StanyZjednoczone wytwarzały około 13 tysięcy pocisków artyleryjskich kalibru 155 mm miesięcznie. Pod koniec ubiegłego roku liczba ta wzrosła do 40 tysięcy, a do końca obecnego roku ma osiągnąć 100 tysięcy. To istotne przyspieszenie, lecz nadal niewystarczające wobec potrzeb Ukrainy, której miesięczne zapotrzebowanie sięga 200 tysięcy sztuk.
Tymczasem Rosja produkuje lub odnawia nawet 4,5 miliona pocisków kalibru 152 mm rocznie, co znacząco przewyższa zdolności państw NATO i USA, które wspólnie wytwarzają około 1 300 000 sztuk. Dodatkowo Moskwa może liczyć na dostawy amunicji z Korei Północnej, co jeszcze bardziej zwiększa jej przewagę. Różnice występują również w kosztach produkcji. Średni koszt pocisku kalibru 155 mm w krajach NATO wynosi około 4000 dolarów, podczas gdy Rosja produkuje swoje odpowiedniki za 1/4 tej kwoty. Niski koszt i masowa skala produkcji dają Kremlowi strategiczną przewagę w wojnie na wyniszczenie. Od początku rosyjskiej inwazji Stany Zjednoczone dostarczyły Ukrainie ponad 3 miliony pocisków tego kalibru. Wysiłki administracji amerykańskiej koncentrują się na zwiększeniu mocy produkcyjnych, czego przykładem jest otwarcie nowej linii w Mesquite w Teksasie. Inwestycje w przemysł obronny sięgają setek milionów dolarów, ale nawet to może nie wystarczyć, by dorównać rosyjskiej skali. Długoterminowe plany USA zakładają rozwój nowych technologii oraz lepszą adaptację produkcji wojskowej do współczesnych konfliktów. Nadal jednak nie ma pewności, czy amerykański kompleks militarno-przemysłowy jest w stanie elastycznie reagować na rosnące potrzeby zarówno Ukrainy, jak i własnych sił zbrojnych. Obecne działania pozwalają jedynie częściowo ustabilizować sytuację, nie rozwiązując fundamentalnych problemów, które mogą zagrozić długofalowej zdolności obronnej Stanów Zjednoczonych i ich sojuszników.